Rezession am Arbeitsmarkt, Recesja na rynku pracy, Gegenleistungen für Rügener LNG-Terminal, Rewanż za terminal LNG na Rugii. Heute ist Freitag, der 1. September. Ich bin der Herr Hamburger, das hier ist Pressespiegel aus Deutschland. Danke euch für das Einschalten und das Abonnieren. Wiadomości prasowe z Niemiec, czyli wspólnie przeglądamy i komentujemy prasę niemiecką. Przy okazji uczymy się języka niemieckiego. Dziękuję Wam serdecznie za obecność na tym kanale oraz za Wasze subskrypcje. Wir legen los. Zoff in der Ampel, SPD und Grüne kontern FDP-Absage an weitere Sozialreformen. Kłótnia w koalicji, SPD i Zieloni przeciwstawiają się odrzuceniu przez FDP dalszych reform społecznych. Partia FDP zasugerowała, że zasiłek rodzinny to jest ostatnie świadczenie socjalne, które będzie wdrożone w życie. Oczywiście inne partie są przeciwne temu. Und in Sachsen der Wahlen AfD in einer repräsentativen Umfrage bei 35% und damit 6 Punkte vor der CDU. A w Saksonii tymczasem, w Saksonii dokładnie za rok odbędą się wybory do Landtagu i AfD ma tam poparcie 35% i o 6 punktów procentowych wyprzedza CDU. Die Bundesregierung verspricht immer mehr Wohltaten, mehr Bürgergeld, mehr Geld für Kinder, höhere Sozialleistungen. All das verschlingt Milliarden. Das Problem: Eigentlich muss Deutschland dringend sparen und Schulden abbauen, denn seit diesem Jahr greift die Schuldenbremse wieder. Rząd federalny obiecuje coraz więcej pieniędzy, mamy Bürgergeld, mamy pieniądze na dzieci, wyższe świadczenia socjalne, wszystko to pochłania miliardy. Problem jest jaki? Taki, że w rzeczywistości Niemcy muszą pilnie oszczędzać, zmniejszać zadłużenie. Od tego roku znowuż obowiązuje hamulec zadłużenia. I a propos zadłużenia, słuchajcie, Studie warnt, EU-Schuldenregeln können Erreichen der Klimaziele stören. Unijne przepisy dotyczące zadłużenia mogą zakłócić osiągnięcie celów klimatycznych. Takie ostrzeżenia pojawiają się w prasie. Co to znaczy, na razie nie wiadomo. Jahrestag des russischen Lieferstopps, Gasimporte nach Deutschland gehen zurück und Preise haben sich entspannt. So der Spiegel. Spiegel pisze o rocznicy zamrożenia dostaw gazu z Rosji. Mamy spadek importu gazu do Niemiec, a ceny się ustabilizowały, pisze der Spiegel. Nach Protesten Bund stellt Gegenleistungen für Rügener LNG-Terminal in Aussicht. Po protestach, słuchajcie, rząd federalny daje perspektywę rewanżu, zadośćuczynienia za terminal LNG na wyspie Rugii. Nun will die Bundesregierung die Gegner offenbar besänftigen, unter anderem mit einem millionenschweren Bahnprojekt. Rząd niemiecki najwyraźniej chce udobruchać przeciwników tego LNG tam, tego terminalu i teraz między innymi chce ich udobruchać wielomilionowym projektem kolejowym. Gut, weiter geht's. Business Insider. Jetzt rüttelt die Rezession am Arbeitsmarkt. Die Zahl der Arbeitslosen steigt kräftig, die Stimmung in den Jobcentern dreht. Teraz recesja, słuchajcie, wstrząsa rynkiem pracy. Na początku tygodnia już o tym mówiliśmy, że jest to możliwe. Liczba bezrobotnych gwałtownie rośnie w Niemczech, nastroje w urzędach pracy się zmieniają.
Business Insider o tym pisze und der Spiegel zu diesem Thema. Die Zahl der Arbeitslosen in Deutschland ist im August auf 2,7 Millionen gestiegen. Die Arbeitslosenquote erhöhte sich um 0,1 Prozentpunkte auf 5,8%. No i mamy liczby, które podaje der Spiegel. Mamy 2,7 miliona osób bezrobotnych w Niemczech. Stopa bezrobocia wzrosła o 0,1 punktu procentowego do 5,8% w całych Niemczech. 10 Jahresvergleich in Deutschland. Deutsche arbeiten weniger Stunden und mehr Teilzeit. Mamy też ciekawe porównanie ostatnich 10 lat. Niemcy ogólnie pracują mniej i więcej osób w Niemczech pracuje w niepełnym wymiarze godzin. To jest porównanie z ostatnich 10 lat. Signal für Zinsentscheidung der Europäischen Zentralbank. Die Inflationsrate der Eurozone verharrt im August überraschend bei 5,3%. Słuchajcie, sprawa stóp procentowych Europejskiego Banku Centralnego, stopa inflacji w strefie euro zaskakująco utrzymuje się na poziomie 5,3%. To może być sygnał, ważny sygnał dla decyzji ECB o stopach procentowych. Und liebe Leute, RBB einigt sich mit neuer Intendantin. Neue Intendantin startet mit einem Jahresgehalt von 220.000 Euro. RBB, czyli no, nasze media, za które wszyscy płacimy. Teraz jest pani nowa dyrektor RBB i ona startuje z pensją w wysokości 220 tysięcy euro rocznie, pisze o tym Business Insider. Benzin- und Dieselpreise steigen weiter laut ADAC. ADAC tutaj pisze i ostrzega, że ceny benzyny i oleju napędowego nadal rosną. Spójrzcie u was na stacjach benzynowych. Ja zauważyłem rzeczywiście, że w kierunku 2 euro te ceny naprawdę rosną. Und dann Brückenbau in Küstrin. 1800 Tonnen Stahl schieben sich über die Oder. Mamy budowę mostu w Kostrzynie nad Odrą. 1800 ton stalowego mostu, który będzie przepchnięty przez rzekę Odrę, piszą o tym media. Und liebe Leute, die Aktie des Ölkonzerns Orlen ist seit März um 25% auf aktuell 14,30 Euro geklettert. Media niemieckie piszą też o tym, że akcje koncernu naftowego Orlen wzrosły od marca o 25% i obecnie cena akcji to 14,30 euro. Bardzo ciekawa wiadomość. Teraz nie wiadomo, czy nie jest już za późno, żeby kupować. Czasami nie kupujcie ze względu na tą wiadomość. Und liebe Leute, heute ist der 1. September, dzisiaj 1 września. Reparationsdebatte: Stadt Bochnia unterstützt Entschädigungsansprüche für deutsche Kriegsschäden. Prasa niemiecka pisze o tym, że miasto Bochnia popiera roszczenia odszkodowawcze za niemieckie szkody wojenne. Und der 1. September, selbstverständlich Jahrestag des Überfalls der deutschen Wehrmacht auf Polen. Wiadomo, 1 września, rocznica inwazji niemieckiego Wehrmachtu na Polskę. Wielu z Was pewnie się pyta, co z tym dniem w Niemczech, czy ten dzień jest jakoś obchodzony w Niemczech.
Seit dem 1. September 1957 ist dieser Tag in Deutschland der Antikriegstag. Od 1 września 1957 roku, słuchajcie, ten dzień, 1 września w Niemczech jest obchodzony jako dzień antywojenny. Das war's für heute. Ich wünsche euch einen erfolgreichen und einen angenehmen Freitag und einen guten Start in das Wochenende. Viele liebe Grüße von mir. Tschüss.